Kirle eleison, Chryste eleison, kirle eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Syn Odkupicielu Świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Panami, módź się za nami, Matko Chrystusowa, módź się za nami, Matko Kościoła, módź się za nami, Matko łaski Bożej, módź się za nami, Matko miłosierdzia, módź się za nami, Matko nieskalana, módź się za nami, Matko najczystsza, módź się za nami, Matko dziewicza, módź się za nami, Matko nienaruszona, módź się za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna módl się za nami, wieżo Dawidowa, módl się za nami, wieżo z kości słoniowej, módl się za nami, Tomie złoty, módl się za nami, arko przymierza, módl się za nami, pramo niebieska, módl się za nami, gwiazdo za ranna, się za nami, uzdrowienie chorych, módl się za nami, Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami, królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, Módź się za nami, królowo wszystkich świętych, módź się za nami, królowo bez mazy pierworodnej poczęta, módź się za nami, królowo w niebo wzięta, módź się za nami, królowo Różańca Świętego, módź się za nami, królowo rodzin, módź się za nami, królowo pokoju, módź się za nami, królowo Polski, módź się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.